Ustawowa podwyżka płacy minimalnej od 1 stycznia oraz podwyżki cen to kolejne problemy, z jakimi zmaga się Wojewódzki Szpital Zespolony w Lesznie.
Jest to duży, bym powiedział, cios dla nas, to znaczy odgórne urzędowe ustalenie poziomu płacy, którą powinniśmy płacić pracownikom najniżej zarabiającym. Ci pracownicy zatrudnieni na etacie w tym momencie otrzymują 15% wzrost, na który absolutnie nie ma pokrycia. Nie ma pokrycia w kontrakcie z NFZ, a który jest głównym naszym źródłem przychodu. Właściwie 90% naszych przychodów to jest kontrakt z NFZ. 10% to są inne źródła finansowania. I jeżeli wprowadza się taką regulację ustawową od góry i nie daje się na to środków, to tak naprawdę skazuje się szpitale na znaczne pogorszenie się sytuacji finansowej. My na pewno nie jesteśmy jeszcze w stanie oszacować wszystkich skutków wprowadzenia tej regulacji, dlatego że jesteśmy oczywiście w stanie dokładnie policzyć, o ile więcej będziemy musieli naszym pracownikom zapłacić. Natomiast nie wiemy jeszcze, o ile wzrosną koszty różnych usług, które musimy kupować od firm zewnętrznych. Na pewno wzrosną. Również ceny prądu wzrosną. W zeszłym roku już te ceny wzrosły. Pod koniec roku szpital otrzymał rekompensatę obiecaną, no bardzo późno, ale dostaliśmy. Natomiast na ten rok już takie rekompensaty nie są przewidziane, więc koszty energii znowu wzrosną o kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie. Koszty samego prądu, którego szpital w związku z tym, że ma nowoczesny sprzęt, zużywa coraz więcej. Tak? Z każdym nowym aparatem, z każdym nowym sprzętem tego prądu zużywa się więcej. Do tego dochodzą wzrosty cen leków, w związku z wzrosty cen sprzętu jednorazowego.
Konieczność podniesienia wynagrodzeń najmniej zarabiającym pracownikom szpitala, prócz finansowych, wygenerowała jeszcze inny problem, a mianowicie spłaszczenie siatki płac.
Pensja pracowników najniżej zarabiających zbliżyła się bardzo mocno do tych pracowników, którzy muszą posiadać na przykład odpowiednie wykształcenie, żeby wykonywać swój zawód. Na pewno do takich pracowników należą czy to farmaceuci szpitalni, pracownicy laboratorium, pracownicy rentgena, fizjoterapeuci, pracownicy sterylizacji. Wszyscy ci ludzie, żeby wykonywać swój zawód, musieli kończyć odpowiednie szkoły, kursy, często również płatne. Muszą się doszkalać, ponoszą również odpowiedzialność za swoją pracę i No i okazuje się, że w tej chwili zarabiam niewiele, niewiele więcej niż osoba, której praca też jest potrzebna w szpitalu, tak? Bo szpital też trzeba utrzymywać w czystości, to jest bardzo ważne. Natomiast nie wymaga to jakiejś szczególnej wiedzy czy szczególnego wykształcenia. No, każdy pracownik ma swoją rolę. Czy pracownicy sprzątający szpital powinni zarabiać więcej? Tak, powinni zarabiać więcej, ale wszyscy inni też. Natomiast szpital wydaje dość sporo pieniędzy, szpitale w ogóle w Polsce wydają dość sporo pieniędzy na podwyżki, ale tylko dla wybranych grup zawodowych, tych, na które takie pieniądze przeznaczyło Ministerstwo Zdrowia. I są pracownicy, którzy oprócz pensji dostają jeszcze, prawda, w formie dodatków środki podwyżkowe, które są celowane i znaczone tylko na podwyżki dla tych grup. To są spore pieniądze. Ale nie o wszystkich grupach ministerstwo pomyślało. Dochodzi do sporych nierówności, to oczywiście rodzi różne frustracje i napięcia, zupełnie, zupełnie zrozumiałe, no bo trudno jest zrozumieć, dlaczego oni, a nie my.
Leszczyński szpital również dostaje specjalne fundusze dla grup zawodowych, o których ministerstwo pomyślało. Chodzi tu m.in. o pielęgniarki, ratowników medycznych, rezydentów i niektórych lekarzy specjalistów oraz stażystów. Są to jednak tak zwane pieniądze celowane, co oznacza, że muszą trafić na ten konkretny, a nie inny cel.